Czyli płytki i tarasy nadal są core sprzedażowym Grupy Mo i nadal polecamy.
Tak.
I co więcej, powiększyła się oferta w zakresie formatów i kolorów i wzorów.
Tak.
Dobra, no to co? No to teraz przejdźmy jednak do tych nowości. Mamy jakieś nowości i teraz widzę, stoją tutaj dwa dziwne totemy. Czy możesz mi powiedzieć, co to jest?
To są tak zwane punkty poboru wody. Na przykład taki punkt poboru wody może stać w dowolnym miejscu ogrodu, na końcu ogrodu, z brzegu ogrodu. Wiadomo, że musi być do tego punktu doprowadzona woda, czy to woda wodociągowa, czy ze zbiornika na deszczówkę.
Tak. Okej.
Osadzając taki punkt poboru wody, osadzamy to na płycie betonowej, która jest wkopana w ziemi, jest trzpień, który mocujemy do tej płyty i osadzamy taki punkt poboru wody.
Tu jest to, tak? W środku. Mhm. Dobrze.
Ten punkt poboru wody jest tak zwanym perlatorem, czyli praktycznie to jest taki jakby kran ogrodowy, tak?
Rozumiem.
Czyli możemy z tego korzystać jak z kranu ogrodowego.
Mhm.
Dodatkowo stosując złączkę możemy zamontować wąż i mieć to jako praktycznie podłączenie do wody, do węża ogrodowego, jeżeli chcemy jakieś miejsca
Mhm. Fajne, czyli idealny jakby kran, który nie jest przy ścianie, tylko dla ludzi, którzy mają duży teren, dużą powierzchnię, wielkie ogrody, mogą sobie ustawić to w dowolnym miejscu, do którego dochodzi woda i podlewać grządki w drugim końcu.
podlać. W dowolnym miejscu. Tak. Dokładnie.
Czym ten od tego się różni?
Praktycznie materiałem, bo to jest aluminium anodowane, polerowane w chromie, a tu mamy też aluminium, ale malowane farbą proszkową na bazie żywic poliestrowych.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mamy dwa ujęcia wody, czyli możemy podłączyć dwa węże i nie mamy tutaj perlatora takiego jak kran.
Trudne słowo. Dobrze. Okej.
Sposób montażu jest taki sam.
Mhm.
Jedna bardzo ważna informacja, spuszczamy wodę na zimę, czyli żeby nam nie zamarzła.
Nie zamarzło, nie rozsadziło, dobra.
Tutaj mamy właśnie takie przyłącze, do którego podłączamy wodę, osadzamy sobie to, wysypujemy jakimiś kamykami, tak, jakimś grysem, albo zaraz, tak, albo zasypujemy, znaczy albo sadzimy jakąś roślinność, trawę, żeby po prostu zakryć to mocowanie i ten punkt podłączenia wody.
Mhm. No rozumiem, jest część ozdobna już tutaj. Mhm. Naokoło. Czyli ta donica na przykład nie jest obowiązkowa w tym zestawie.
Nie jest obowiązkowa.
To są po prostu możliwości aranżacji tych punktów poboru wody.
Możliwości. Ta donica w dnie ma takie samo mocowanie jak tutaj, nie?
Dobra. Mhm.
Czyli w tym momencie nie jest nam potrzebny blok betonowy, na którym osadzamy taki trzpień, tylko na przykład możemy wkopać tą donicę częściowo Osadzić i osadzić punkt poboru wody i później zasypać tą donicę, tak tutaj mamy, nie?
A. Super, no to bardzo wygodne i komfortowe rozwiązanie, żeby z wężem nie chodzić przez pół ogrodu.
Tak.
Dobra, czyli to są ciekawostki punktu poboru wody nowości.
Punkty poboru wody, nowości.
Dobrze, nowe mamy też oświetlenie. Wiem, że sporo się zadziało w dziale oświetlenia zewnętrznego. I co, tutaj mamy jakąś lampkę, która świeci. Lampkę, Boże, to nieprofesjonalne, ale ty nadrobisz.
Tak. <laughs> To jest projektor. To jest projektor.
Projektor właśnie.
Tak naprawdę nie jest istotne, żeby lampa wyglądała, czyli żeby była widoczna. Ważny jest efekt działania tej lampy, tak?
Podświetlenia, tak.
Czyli praktycznie patrzymy ten aspekty wizualne lampy. To jest bardzo wiązka światła, taka skupiona, mocno zarysowująca i teraz jeżeli tutaj odsuniemy, tak, to widzimy, że ten kąt światła jest większy, a jeżeli teraz odsuwamy, to po prostu ten kąt światła robi nam się wąski.
Tak?
Teraz kwestia tego, jaki chcemy efekt osiągnąć, tak zaczynamy poświetlać sobie roślinność.
Aha. Czyli wiązka skupiona światła na jakiś punkt, na jeden kwiatek na przykład, ale chcemy doświetlić całość, a nie tylko punkt i wtedy rozszerzasz tą wiązkę światła.
I tak, rozszerzamy. Kwestia też oddalania tego światła, tak? Także to nie jest tak, że mamy określoną odległość światła od roślinności. Najlepsze takie iluminacje robi się właśnie po zmierzchu, gdzie jest ciemno, efekt tego świecenia sobie praktycznie sprawdzamy, czyli sobie oddalamy, zbliżamy, kwestia tego, co chcemy podświetlić.
No jasne. Iwonka, jesteśmy w strefie oświetlenia. Powiedz mi proszę, jakie teraz są trendy w zakresie oświetlenia outdoorowego?
Trendy cały czas są takie, żeby rzeczywiście to światło nie eksponować, czyli ono ma się wtapiać w zieleń i eksponować tą zieleń i tą roślinność, która jest w ogrodzie. Ale też odchodzimy od barwy światła, światła dziennego, czyli 4000 i wyżej, idąc w stronę barwy kelwinów, a idąc w stronę barwy światła nocnego, czyli 3000 kelwinów.
4000 czego, przepraszam? Aha, dobra, dobra. Czyli robimy atmosferę.
Nie, nie robimy atmosfery <laughs> generalnie. Chodzi o to, że na przykład spójrz, księżyc świeci barwą ciepłą, czyli 3000 kelwinów i chodzi o to zabrudzenie światłem, żeby nie zaburzać ekosystemu, czyli zwierzęta nocą, żeby nie zaczynały reagować w odmienny sposób niż naturalny, czyli żeby bardziej nie były nie narażone na niebezpieczeństwa.
Aha. Okej. Pięknie.
Na przykład owady, zobacz, szybciej przylecą na przykład do światła 4000 kelwinów, czyli tego światła dziennego, niż do tego światła 3000 kelwinów, czyli tej ciepłej barwy.
Niesamowita ciekawostka, czyli dostosowujemy produkty do natury, można powiedzieć.
Także do natury.
Nie świecimy jasnym światłem w nocy, bo w
Tak.
On
Zaburzamy ekosystem, tak jak powiedziałaś.
jest bardzo taki, to białe światło jest takie bardzo ordynarne, nienaturalne.
Tak. Mhm.
Robimy tak naprawdę wszystko musi z sobą współgrać i pasować do siebie.
Super. Czyli doświetlamy, eksponujemy, ale nie świecimy bardzo jasno.
Po oczach.
Mhm.
Po oczach. <laughs>
Po oczach, <laughs> dobra, dobra. No to czym możemy świecić? Pokazywałaś już tam ten mały projektorek. Co jeszcze mamy?
Mamy też w swojej ofercie kinkiety, czyli kinkiety naścienne na bryły budynków, które mogą świecić do dołu, do góry, szeroką, wąską wiązką światła.
Dobra. Mhm. Mhm.
Może być różne natężenie tego światła, mogą być różne współczynniki oddawania barw tak naprawdę, bo to też lampy mają, czyli może być współczynnik taki, który wydobywa bardziej, że jest roślinność bardziej żywa albo bardziej chłodna, czyli to też możemy tutaj dobrać.
Dobrze. Aha. Okej, czyli światło, które wpływa na prezentowanie kolorów, tak?
Tak, tak.
Jak odbieramy kolor, czyli mhm.
W zależności od tego, jaką roślinność prezentujemy.
Super.
Kinkiety też mogą być osadzone takie w jakichś murkach, na przykład, gdzie jest jakaś ścieżka, którą idziemy i nam ładnie ścieżkę podświetla.
Okej.
Kinkiety możemy wpuszczać też w te murki, są takie skrzynki i na przykład kinkiet może być betonowy, gdzie rzeczywiście fajnie nam się zlewa z całą strukturą na przykład tego murka i nie jest niewidoczny, nie oślepia, nie świeci do góry, tylko fajnie oświetla ścieżkę.
Mhm. Mhm.
Do tego możemy mieć też słupki, które też możemy gdzieś przy ścieżce zaznaczyć trasę, którą będziemy przechodzić do domu, do garaży.
Takie nawigujące, gdzie iść, gdzie wyznaczające strefy, to wszystko pokażemy na przebitkach, bo nie jesteśmy w stanie podejść do każdego produktu, ale zaraz Wam pokażemy.
Tak, tak.
Czyli słupki świetlne takie, tak?
Tak, które na przykład świecą po całym obwodzie, czyli nie tylko na przykład świecą w jednym kierunku ścieżki, ale świecą całym obwodem, czyli dookoła siebie, że tak powiem, czyli oświetlamy większą przestrzeń.
Mhm. Aha. Dobra. Mhm.
Do tego też mamy na przykład reflektory, które mogą być montowane na ścianie, na podłożu, które nie oślepia, stosując takie przesłony, które możemy odpowiednio nakierunkować, gdzie możemy też nałożyć filtry oddające dany kolor, podkreślając dany kolor roślinności.
Mhm. Mhm. Wow. Dobra, czyli taki kolejny reflektor, projektor, znowuż punktowy. Co tu jeszcze mamy?
Tak. Mamy teraz tutaj takie oświetlenia, którymi możemy wpuścić właśnie w ścieżkę, oświetlając tą ścieżkę, na przykład z szerokim kątem.
Mhm.
Dodatkowo taka wąska wiązka światła.
Mhm. Dyskretniej bardziej, tak.
Tak.
I na przykład oświetlenie najazdowe, taki grzybek, który gdzieś możemy osadzić.
Aha.
Tak naprawdę też możemy takie oświetlenie osadzić w płycie tarasu wentylowanego.
Czyli nie tylko tak, ale możemy też tak?
Tak, to jest najazdowa, czyli samochodem możemy przejeżdżać po niej.
Wow.
Także ona jest bardzo wytrzymała.
Dobra.
Dodatkowo na przykład takie bardzo subtelne źródła światła, tylko takie punkciki, które też możemy osadzić w posadzce, ale też możemy osadzić w ścianie.
Mhm.
Czyli cały czas aranżujemy tym światłem, aranżujemy.
Mhm. A ta kula?
Lampa dekoracyjna.
Dekoracyjna, okej.
Tak, możemy ją sobie ustawić. Generalnie ona...
Piękna na imprezy ogrodowe, tak widzę.
Ale ona już nam się rzuca w oczy.
<laughs> Mhm, tak, tak.
<laughs> Także to jest...
No zupełnie inną funkcję pełni rzeczywiście niż te, które pokazywałaś przed chwilą.
<laughs> Tak.
Tu mi coś jeszcze świeci nad głową.
I tutaj jeszcze mamy taką bardzo fajną lampę, która na przykład może nam doświetlać roślinność.
<laughs> Mhm. Mhm.
To jest praktycznie lampa, która jest i dekoracyjna, jak i taka eksponująca zieleń.
Mhm.
Są różne wysokości tej lampy, także można ją regulować od niższej do wyższej wysokości.
A, okej, czyli możemy to, no tak jak lampkę taką domową.
Także tak, zsunąć, tak?
Mhm.
I tutaj bardzo fajnie, bo jest taki duży talerz, gdzie rzeczywiście fajnie można wyeksponować roślinność.
Dobra.
Jeśli chodzi o lampy te dekoracyjne, które powiedzmy mogą być jak rzeźby w ogrodzie, mamy lampy też funkcjonalne.
Mhm. Okej.
Mamy w swojej ofercie też taką lampkę, która przypomina grzybek i ten grzybek może być na przykład stołem.
A. Widziałam ją na dole u nas w salonie, zaraz pokażemy, dobra.
Tak. Możemy, i do tego jeszcze jest niższy grzybek, który może być krzesłem, czyli praktycznie możemy to sobie ustawić w ogóle.
Mhm. Wow. Można na niej usiąść?
Tak, 180 kg może na tym usiąść.
Na lampie. No to ja bym nawet z tobą byśmy się razem zmieściły.
<laughs> Razem możemy usiąść na niej i wytrzyma po prostu ta lampa.
<laughs> Super. Okej, to czyli rzeczywiście ta oferta oświetlenia zewnętrznego jest bogata i zapraszamy w takim razie do nas Iwonka doradzi.
Jest bardzo bogata, bardzo.
Stąpamy sobie też po tej trawie naszej, to produkt już Wam znany, ale przypomnimy, że ta trawa jest prawdziwa?
Nie, sztuczna, aczkolwiek chodzi o to, żeby ona wyglądała jak najbardziej naturalnie.
<laughs> Sztuczna. Mhm.
I tak naprawdę wygląda, bo jest wysokiej jakości ta trawa, ale ma wiele zalet tak naprawdę, ponieważ wiemy, że trawa naturalna jest bardzo wymagająca.
Mhm. O tak.
Nie?
Mhm.
Czyli koszenie, podlewanie, nawożenie i praktycznie tak,
Tak. Wertykulacja, znam to słowo, bo sama muszę stosować, także, a tu nie ma tego problemu.
nie ma tego problemu.
Kładziemy i leży piękna.
W miejscach nasłonecznionych na przykład nasza naturalna trawa, wiadomo, wyblaknie, żółknie, a praktycznie tą trawą możemy cieszyć się cały rok, tak?
Mhm. Tak jest. Łyse place mamy tam. Mhm. Mhm.
Czyli zimą tak samo ona jest zielona.
Czyli nie trzeba jej zwijać na zimę?
Nie trzeba jej zwijać na zimę.
Okej.
Możemy ją kłaść na tarasach, na balkonach, możemy w ogrodach tak naprawdę, w miejscach trudnych do utrzymania, Po prostu mocujemy ją na zagęszczonym, utwardzonym gruncie, szpilkami mocujemy i rozkładamy takie pasy trawy.
No. Mhm. Super. No jest rzeczywiście bardzo soczysta, soczysta zielona, ale też mięciutka w dotyku. Jakbyście tutaj bosą stopą pochodzili, to rzeczywiście docenilibyście jej zalety, jej walory, bo można się na nim, dzieciaki mogą się swobodnie bawić, zwierzaki mogą biegać.
Tak, tak.
Mhm.
Nie jest toksyczna. Co jakiś czas musimy ją po prostu przeczesać.
No tak, żeby nie leżała, tak?
Tak, tak.
Ale oprócz tego...
Stosując na gruncie najlepiej zasypać to piaskiem, żeby ten włos stał do góry. Ale też jest, generalnie też może pełnić funkcję wycieraczki przed wejściem na taras, gdzie rzeczywiście stąpając bosą stopą, na przykład dzieci, to znakomicie na niej możemy zostawić brud na przykład z ogrodu, gdzie na przykład jest naturalny ogród i praktycznie wycieramy sobie stopy, idziemy już czystą stopą na taras.
A. Mhm. Na taras, który w sumie moglibyśmy pobrudzić, ponieważ mówiłaś, że płytki są niewsiąkliwe, nienasiąkliwe i w sumie to można je brudzić, bo i tak je wyczyścimy.
Też je wyczyścimy.
Czyli możemy robić wszystko.
Wszystko.
Dobra, no to zakończmy ten odcinek jeszcze jedną ciekawostką. Dobrze, Iwonka, co to jest? Na czym siedzimy? Ławka?
No nie. Siedzimy na donicy modułowej.
Donica modułowa. Dobra, powiedz coś o niej więcej.
Składa się z modułów, tak zwanego prostego modułu.
Dobra. Okej.
I tak naprawdę możemy skończyć na takim prostym module, zakładając takie dwa zakończenia i mamy donicę prostą.
Mhm.
Ale ona ma więcej możliwości, czyli możemy ją też aranżować przestrzeń, czyli mamy następny moduł narożnikowy i w tym momencie możemy kończyć lub znów dokładać moduł prosty.
Zakręcać.
I za tym modułem prostym znów możemy sobie dać narożnikowy. Także ona jest przez to, że jest modułowa, daje wiele możliwości.
Dobra, czyli takie puzzle.
Do tego jeszcze jest moduł, to jest moduł 90 stopni, ale jest też moduł 135 stopni, czyli kąt rozwarty, który też w zależności od potrzeb po prostu aranżujemy daną przestrzeń, rozmieszczamy te donice i praktycznie możemy ją stosować przede wszystkim na tarasach wentylowanych, bo to nie jest donica ciężka, jest lekką donicą, ale równie dobrze możemy ją osadzić, postawić na gruncie.
Mhm. O. Tak. Mhm. Dobra, a tutaj w środku wiele się dzieje. Możesz mi tutaj trochę o tym mechanizmie powiedzieć.
Tak, jeszcze jedną rzecz, zanim zacznę o mechanizmie, istotną kwestią jest tak zwana termoizolacja, czyli ma tutaj w grubości ścianki piankę poliuretanową lub styrodur, bo są dwa warianty, co zabezpiecza korzenie zimą przed przemarzaniem, a latem tworzy termos przed przegrzewaniem tak naprawdę tych korzeni.
Mhm. Tak. A, dobrze. Dobrze. Mhm. Dobra.
Dodatkowo możemy do tego podłączyć system nawadniania, czyli praktycznie podłączamy system nawadniania i zapominamy o tym, że daną donicę, tą roślinność musimy podlewać.
O.
Albo też możemy nie stosować tego systemu nawadniania i podlewać od góry taką donicę.
Samemu, dobrze, jak kto woli.
Tak, system nawadniania wygląda w ten sposób, że jest zawór motylkowy I tak zwany zawór pływakowy.
Mhm.
W momencie, tak, jak tutaj do tego zaworu podłączymy wąż z wodą, to jeżeli woda nam napełni się do odpowiedniej wysokości, pływak zamyka dopływ wody.
Zawór pływakowy i pokażmy wszystko.
Ale może być taka sytuacja, nie przelejemy, ale może być taka sytuacja, że oprócz tego, że podlewamy, znaczy nie może być, taka sytuacja na pewno będzie.
Czyli nie przelejemy. Mhm.
Nie dość, że podlewamy wężem, doprowadzamy tą wodę, która leci z instalacji, do tego przychodzą deszcze i tak naprawdę tej wody mamy za dużo pod spodem.
Tak.
To jest możliwość odkręcenia tego zaworu motylkowego z drugiej strony, żeby ta woda wypływała na zewnątrz, czyli żeby nam się nie przelewało.
Nie kumulowała w środku.
Tak.
Mhm.
Jest ona wykonana z blachy, która jest ocynkowana, malowana proszkowo, czyli jest tak naprawdę trwała na warunki atmosferyczne.
Trwała, odporna. Jak wszystkie nasze produkty, z tego co mówisz.
Tak.
<laughs>
Przede wszystkim natura jest przewrotna tak naprawdę i wszystko może się wydarzyć. I tak, śnieg, tak,
Zwłaszcza w naszym klimacie, tak? Trzeba być gotowym na różne niespodzianki typu mróz w kwietniu, czego właśnie doświadczamy.
tak. <laughs>
<laughs> Okej, no dobrze, czyli donice modułowe, kolejna nowość w ofercie. I tych nowości jest bardzo dużo i coraz więcej i zapraszamy Was bardzo serdecznie do salonów Mo, nie tylko po te produkty, po nowości, ale też, uwaga, po usługi, bo może powiesz dwa słowa o tym, jak my możemy pomóc w doborze produktów, nie tylko, prawda, tutaj na miejscu, jakie jeszcze usługi świadczymy.
Tak, wiadomo, u nas w salonie pracują doradcy, czyli w każdej kwestii produktów są w stanie doradzić, dobrać odpowiedni produkt, ale od marca współpracują z nami architekci krajobrazu i praktycznie architekci krajobrazu mają dyżury w środy i w soboty w godzinach od 11 do 15, kiedy tak, w Poznaniu.
Mhm. Tak jest. Mhm. To w Poznaniu może, tak, bo mamy 11 salonów, mówimy teraz tutaj o Parku Designu i Sztuki Mo w Poznaniu.
Tak.
Mhm.
Serdecznie zapraszamy, ale też można zadzwonić do nas i umówić się na dany dzień i na daną godzinę z architektem krajobrazu i wtedy taki architekt krajobrazu przyjedzie i po prostu udzieli konsultacji.
Mhm. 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 No właśnie, bo gdzie przyjedzie? Bo teraz tutaj w salonie, ale czy jest też możliwość umówienia się z architektem, doradcą gdzieś poza salonem?
Do nas, do salonu tutaj w Poznaniu. Tak. Nie ma problemu. Tak samo architekt krajobrazu, jeżeli klient będzie chciał się spotkać nie u nas w salonie, a na przykład na miejscu, żeby zobaczyć, jak już wygląda teren, jak najbardziej taki architekt przyjedzie na miejsce.
O. O. No właśnie. Mhm.
Dodatkowo bardzo fajną usługą, którą mamy, jest możliwość danej płytki gresowej zobaczyć na miejscu docelowym. Czyli wiadomo, u nas płytka jest oświetlona światłem sztucznym, tak, gdzie to światło jest innej barwy, inaczej ta płytka gresowa wygląda w otoczeniu naturalnym, przy bryle budynku, przy kolorze danej fasady, przy otoczeniu.
Mhm. Mhm.
Także jeździmy do klientów, przyjeżdżamy z kilkoma wzorami, które klient u nas sobie zobaczy i powie, że tak, to by chciał zobaczyć. Jeździmy, pokazujemy, tak, i doradzamy.
Przykładamy na żywo i jest wybór na miejscu, na terenie budowy.
Tak, to jest bardzo fajna usługa.
Super.
Klient nie musi u nas czekać za tą płytką, dźwigać tej płytki, co jest tak naprawdę, no, te dwójki nie są lekkie, nie? Bo tak, 60 waży 17 kg, 90 waży 39 kg, a 120 już waży 70 kg.
Okej, jest to trochę obciążające. Zatem zapraszamy również na dyżury architektów krajobrazu. No i generalnie jesteśmy prawie w całej Polsce, dlatego szukajcie nas w swoim mieście, ale też online. Także pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał i oglądać kolejne odcinki. Dziękuję Ci bardzo za ten ciekawy, wyczerpujący odcinek, za Twoją wiedzę. Wielki szacun, Iwona, wielki szacun.
Dziękuję bardzo, Agnieszka.
<laughs> Dzięki, cześć, do usłyszenia, do następnego razu.
Dziękuję. Cześć.